Mogę się w tej chwili założyć o każde pieniądze, że do przyszłego Sejmu wejdzie partia, której jeszcze w nim nie ma, albo która nawet jeszcze w ogóle nie istnieje. I nawet nie myślę o partii Grzegorza Brauna, bo jeśli ona wejdzie, tu mam wątpliwości, ale jeśli ona wejdzie, to to będzie ta druga nowa partia. Bo wejdzie na pewno co najmniej jedna partia, która będzie szalupą, taką szalupą dla rozbitków z Platformy, dla rozbitków z tej koalicji. Skąd to przypuszczenie? Skąd ja taki mądry jestem? No po prostu z doświadczenia. Patrzcie na same choćby ostatnie wybory. 2011 rok. W Sejmie pojawia się partia Palikota. W roku 2015 w Sejmie pojawiają się dwie nowe partie. Palikota już nie ma, ale wchodzi Kukiz’15 i na drugą nóżkę Nowoczesna Ryszarda Petru. W roku 2019 wkracza dziarskim krokiem Konfederacja. A podczas ostatnich wyborów zameldował się tutaj Szymon Hołownia wraz ze swoją wesołą gromadką.